Dobry wieczór. Otaczają nas chmury ciśnienia wysokoatmosferycznego, które to chmury powodują, że wyż i słońce, które otacza całą Europę, w której to Europie najcieplejszą stolicą jest Paryż, 10 stopni, a najzimniejszą Dublin, 12 stopni. Teraz jaka będzie pogoda w naszym kraju? Otóż w nocy będzie bardzo gorąco, zimno na południu, a i 2 stopnie na dalekim zachodzie, w którym tutaj jest chmura, która przykrywa słońce i właśnie będzie ciepło. Dziękuję. Dobranoc.